O. Znowu ćwiczysz? Znowu ryjek ćwiczy? Patrz, co to za czarne pudełko? Zawsze mama i tata się nim bawią. Chyba jakieś ważne musi być, nie? O, o. Mm. Ja myślę, że takie prostowanie nóg to jest bardziej na kupę niż na ćwiczenia. <laughs> Zaraz, zaraz chyba będziemy babcię nagrywać, a nie kluska. <laughs> Chyba to będzie ciekawsze.
Zamiast się...
Tak?
No, przestał się gimnastykować, bo babka zaczęła się wyginać.
<laughs> Ziaba. Ziabula.
Lali, lali. Agy, agy. <laughs> Jaki poważny, śmieje się. A.
<laughs> Ale jak?
<laughs> Jaki artysta.
Ty wiesz, do kogo to, tak? On wie, gdzie się patrzeć i gdzie się uśmiechać, jak nic.
Właśnie widzę.
Do czarnego pudełka się uśmiechasz, a nie do matki, dziadu, ty? Ty, dziadu. <laughs> Powiedz, bo to był dla taty uśmiech, bo ja wiem, że mama nagrywa dla taty, to się będę uśmiechał. Tak? O. <laughs>
A, <laughs> jedno oczko.
To ciężkie to życie, takie męczące strasznie, taką gwiazdą być, tak cały czas pozować, tak, i się uśmiechać, ileż można. No jeszcze raz.
A, psiu, na zdrowie, stuwa.
Ojciu, stuwa. Uuu.
O, dobre było.
<laughs> Co? Co tam, ryjku, pyjku? Starczy już?
Przykryć go trzeba
Chyba zaraz będę spał. Bo życie gwiazdy to takie ciężkie jest. Już babcia zakryła, nie ma dziecka.
Nie ma. Nie ma. Nie ma.
Chociaż, a!
Nie ma. Widzisz?
Będzie spanie teraz, prezes.
No siema. O, o, moja mordka się czy drugiej chce, tak.
Niuńka? Może niuńka? Może niuńka na spanie? O? Nie, chyba mu się spodobało teraz. Niuńka czy nie niuńka? Niuńka czy nie niuńka? Hmm? Nie.
O. I prześlij tacie buziaczka. <laughs>
Och, och, daj mi trochę, ja się pobawię.
Tata pastwią się nade mną, nie dadzą smoka, nie dadzą cycka.
No cycka miał. A smoka zaraz dostanie, tak?
Tak, cycuś był już wcześniej, już nie ma więcej na razie. Dobrze, weźmiemy teraz na rączki. Koniec nagrywania i weźmiemy na rączki, tak? Tak! Tak!
Asia, ty nic nie zgubiłaś?
A co zgubiłam? A to zwiało mi tam.
A na drzwiach powiesiłaś?
No, żeby wysłać.